Cześć, cześć, siemano, z tej strony Anić. I dzisiaj otwieramy takich dwadzieścia paczek. Dokładnie, no to lecimy z pierwszą paczką. No i co będzie? Co nam wypadnie? Pierwszy toc. I to z kółkiem. To może być Marco Reus, ale nie, bo to jest oczywiście... Bo piecku nie umiem czytać. No i teraz kolejna paczka, no i bez kółka. Naprawdę? To będzie Onana osiem osiem, ale Onana to jest tak świetny traf. Już dwie paczki, teraz trzecia paczka leci. No i czy będzie kółko? No tu nie ma kółka. W trzeciej paczce. No i czwarta paczka leci. No i tuc. A. I teraz piąta paczka już leci. No i proszę, żeby było kółko. Jest kółko. Argentyna. Wiem, że to nie będzie Leo Messi. To będzie Gumę. <gasps> Leo Messi! O, o panie! O panie, co to jest? Co to jest? Szósta paczka i od razu coś takiego. No i lecimy z siódmą paczką. Tutaj już bez kółka. No ale kto to będzie? osiem osiem. Fernandez. No i słuchajcie, chy- chyba teraz leci siódma paczka, chyba. No i Francja, ale bez kółka, sety. Inaczej to bym się cieszył, bo Karim Benzema by to może był. No i lecimy z ósmą, z ósmą paczką. Jeszcze może player picking se. Jest kółko, ale, ale. Syty, Thiago As... Nie. Ja go sprzedaję. To była chyba siódma. Nie, chyba, chyba lecimy z dziewiątą. Chyba lecimy z dziewiątą. Argentyna, cydymy. A, przecież nie ma kółka. I hi, hi. Jakby to bym chciał, żeby to był Fernandinho. No i lecimy z dziesiątą paczką. No i dziesiąta paczka. Bez kółka. To będzie znów Onana. Lecimy z dziesiątą. Nie, chyba już była dziesiąta i to może być jedynie Virgil. Nie, nie. A były takie piękne okazje na środkowego obrońcę. I na dziewięć pięć. De Jong dziewięć pięć. De Ligt dziewięć pięć. Virgil van Dijk dziewięć sześć. Mamy coś takiego. Dobra, sorry, sorry. Ja z tego wyjdę.
Dobra, już. Lecimy z jedenastą paczką. Toc. Kółko. To będzie znów to samo, tak myślę. Nie, ale tu jest Bernardo Silva. A Bernardo Parejo. Nie, jak on się nazywał ten? Czego myślałem? Hmm. Pablo Sarabia, no. Nie wiem, ile jeszcze paczek otworzymy, ale jeszcze otworzymy takich siedem. Jest kółko i to, to nie musi, nie może. Okej. Znów ten sam. On już dzisiaj był. Jeszcze sześć paczek. No i lecimy z szóstą paczuchą. No i tutaj Anglia. Cyby. No. Lecimy z piątą paczuszką. I tutaj musi być kółko. Jest kółko. Francja. To będzie Antoine Griezmann. Tak jak wiedziałem, wiedziałem. Lecimy z piątą paczką i to jest ikona kółko. To będzie chyba Puyol. I dokładnie, tu jest Puyol, ikona Puyol dziewięć dwa. O panie, takie to ja chcę. No. Leci kolejna paczucha, chyba czwarta. Jest Brazylia i to może być jedynie Neymar. To będzie Coutinho. Jest to Neymar Junior. Neymar Junior. Nie junior, tylko junior. No i jeszcze trzy paczki do końca. No i otwieramy. I to nie ma kółka. Dobra. Jeszcze dwie chyba paczki. osiemdziesiąt osiem plus. I jeszcze otworzymy sobie jakieś paczki. Player picki znaczy. I teraz lecimy z ostatnią paczuchą. Jeśli nie będzie kółko, to będzie pogrom. Nie. Co za Donnarumma osiem dziewięć. Tylko nie to. No i teraz słuchajcie, otwieramy player pick. No i co nam wypadnie z tego player picka? Kepa, w sumie tutaj nikt mi się nie przyda. Ale mogę otworzyć te player. Jest Larsson! Ikona! Larsson! I kolejna taka ikona. Jest kolejna ikona! Makelele! O, jest, jest. I czy będzie kolejna? Nie ma! Biorę Martiala, bo go lubię.
Albo ikona, albo coś. Albo, i, albo ikona, albo coś z Ligi Angielskiej, albo najwyższy overall. Jest Lingard i to akurat osiem siedem. No i słuchajcie, tak, no jest kolejna ikona, ale na tą samą pozycję. A przecież mogę mieć dwa. No i słuchajcie, mój, i dziś i ulepszamy mój skład. Mój skład się prezentuje tak. Znaczy, by mógł być lepiej. Ikon. A no to i tak jaki chcemy. Ja cię wyrzucam. Nie mam nikogo innego. Może sam jakieś. Makalele, dzięki. Makalele. A ty bramkarz. Bramkarz jeszcze nie mam jasno, a może Onana. Lepszy będzie chyba Jan Oblak, ale tutaj musi być o jeden overall więcej. Może kiedy zmienię na inną formację. A, okej. No to tak to by się prezentowało. Mamy kogoś na L B? Mamy. Mhm. To musi być Neymar. Neymarito, Neymar, Neymar. Chyba będzie lepsza ta pierwsza formacja. Nie. Jaka była pierwsza? Nie. Chyba to była ta. Tak, to była na pewno ta. Tutaj Raheem Sterlinga nie było.
Mm-mm. To jest najgorszy skład, jaki mogłem widzieć w życiu. Raheem Sterling tutaj się z nikim nie łączy, a może tak? A nie, bo wtedy nam osłabia. To bardzo, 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 bardzo dużo. No to słuchajcie, raczej no nie ma Living Room. Jeszcze może dzisiaj nagram odcinek z tego. Ale koło fortuny to mam kasę i mam nadzieję, że trafię plus osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj jeszcze nie ma dziewięćdziesiąt, no po prostu dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt plus. Co za fart. Ja idę ją. O, otwieramy ją jeszcze. No to co tu będzie? Juhu, będzie Ronaldo, juhu. Majstyki. Belgia, ale my to będzie Eden Hazard. Co to? Ja, ja jest Team O P. Nie umiem. Nienawidzę tej gry. Robimy jeszcze drafta i to będzie koniec po tym drafcie. pięć, cztery, jeden. Ja robię na zgranie Ramos. Główkę Brama i uśmiech. Ja robię Ligę Hiszpańską. Wezmę tego Van Dijk'a pod overall. Leg, le, leg, le. A to jest przepiękny traf. Tutaj jest Maradona Optimus Prime. pięćdziesiąt pięć. Maradona tutaj nam jakoś usłabia trochę. A tutaj to nie mogliście się postarać. No, Jan Oblak. Mm, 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 mm. Nie. Nam się chyba ten draft ogólnie nie uda. O. Leo Messi. O, Aubameyang, który przecież to nie jest liga. Lepiej by to było, jakby to by była liga niemiecka. Bo wtedy Aubameyang kiedyś grał w tym innym. A Eden Hazard to już przeszedł. Ale tutaj nigdy nie będzie go, o, go.
Mm. O, Thibaut Courtois. No, on dziwnie wygląda. Poszukamy jakiegoś cyby. A, no to dzięki. No ja cię cieszę. Potrzebujemy ryby. Ale jakieś z tej ligi. Mamy jedynie ryby. A mi potrzebuje... Nie, nie, nie. Proszę, menedżer będzie dobry. Nie wierzę w to. To też będzie dobry. Naprawdę, Thibaut. Dobra, zakończ. Mamy Leo Messiego. Luka. O, widzicie, najmniej to jest dziewięć siedem. Natomiast Ramos to ty. To najlepszy środkowy obrońca na świecie, bo ma najlepsza karta to ty. dziewięć siedem dla środkowych obrońców w sumie. Maldini. Najlepszy środkowy obrońca na świecie, Maldini. Kto inny? No, ja z nimi przegram, więc pa. Słuchajcie, nie, jeszcze możecie zobaczyć jeden mecz. Nie, bo ja mogę z nimi... Ej, jeśli wygram, to... Okej. Słuchajcie. Wygram wszystkie mecze, to jestem koks. Co? sto dziewięćdziesiąt dwa. Zgadłem. Mam. sto dziewięćdziesiąt dwa. Oni mają Messi to co, a ja Messi dziewięć osiem. O. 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 No i słuchajcie, to będzie... Nie, jeszcze otwórzmy jedną paczkę. Jeśli będzie kółko, to jestem... Ta paczka jest najwartowym. Handanowić. To by było na tyle tego odcinka.